Witajcie! Już najbliżsi współpracownicy Kaczyńskiego mówią o tym, że i wódz jest oderwany od rzeczywistości. Powiedziałbym, że nie tak bardzo. Dowodem na moje twierdzenie jest nagranie pod tytułem Kaczyński winny inflacji. Przyznał się, a raczej wygadał. Nie wygląda mi to na oderwanie od rzeczywistości, a na myślenie życzeniowe, urojenia i chorobę psychiczną. A w dzisiejszym wydaniu o tym, że Kaczyńskiego należy ubezwłasnowolnić. Jak mawiał poeta, wariat na swobodzie największą klęską jest w przyrodzie, co zresztą widać. Kaczor w swej głupocie, niezmierzonej jak wszechświat, popisał się kolejnym idiotyzmem. Podwyższył próg, po którym kradzież zamiast przestępstwa staje się wykroczeniem. Kradzież nie powinna być żadnym wykroczeniem, wyłącznie przestępstwem, niezależnym od kwoty ukradzionego mienia. Już duża ilość sklepów i przedsiębiorców to odczuwa, a Kaczor jest zadowolony. Sądzi, że wszystko jest super, bo zrobił laskę lumpenproletariatowi. Kompletny dureń. Poza tym Kaczyński i jego świta zrobili rejestr przestępców na tle seksualnym, żeby, jak to ujęli, chronić kobiety i dzieci. A dlaczego nie rejestr wszystkich przestępców? Co za różnica mieć za sąsiada gwałciciela dzieci czy gangstera? Żadna. Ale poparcie motłochu było większe, co przekłada się na głosy wyborcze, a i do tego inne cwelostwo, takie jak złodzieje, oszuści czy gangsterzy, mogli poczuć się lepsi od tych umieszczonych w rejestrze. Znowu robienie laski lumpenproletariatowi i ich sojusznikom. Przestępstw seksualnych w porównaniu do całości jest stosunkowo niewiele. Od 2016 roku do dziś przestępstwa seksualne stanowią od 0,5% do 0,7% wszystkich przestępstw. Ale to właśnie na tym Kaczor może zbić polityczny kapitał. Jego braciszek między innymi przez to przegrał wybory z Platformą bodajże w 2007 roku. Chciał zaostrzenia kar i warunków ich odbywania. Były jeszcze dwa główne czynniki, dla których przegrał, ale to jest jeden z tych trzech. Jak swoją drogą w demokracji można skutecznie walczyć z przestępczością, jak większość wyborców to lumpenproletariat lub i jego stronnicy. A jak wiadomo, kto podniesie świętokradczą rękę na ludzkie śmieci, nie zostanie przez nich wybrany. Tak jak Lech Kaczyński bodajże w 2007 roku.